Cześć raczki, zapraszam Was na czytanie bonusowe. Kochani, to jest czytanie ogólne, więc wiecie, nie z każdym będzie pasować, nie z każdym będzie rezonować. Weźcie tylko to, co do Was będzie pasowało i potem wracajcie za jakiś czas i po prostu analizujcie moje słowa do Waszych wydarzeń i wszystko weźmiecie w całość, tak? Wasze wydarzenia i to, co chcą powiedzieć Wam karty dla niektórych. Oczywiście zrobimy jeszcze takie krótkie przesłanie z Czarnego Anioła, więc złoty tarot nie będzie przedłużał. Zabieramy się do czytania. Karty zostały już serduszka potasowane, ale złoty tarot jeszcze raz dla raczków, co u nich się wydarzy. Teraz tak, jakaś propozycja do Was przyjdzie od młodej osoby, tak? Możliwe, że kobieta wyjdzie z propozycją do osoby, która działała gdzieś, taki silny pociąg seksualny do tej osoby ma. Będą jakieś działania. Ale powiem szczerze, on nie będzie taki, on będzie taki obojętny, nie będzie zadowolony z czegoś. Jeżeli mam mówić, tutaj będą, coś będzie też i z dzieckiem, tak? Możliwe jakieś problemy. Będę dopytywać, znaczy dopytywać. Tak, ojej. Dobra, jest jakaś kobieta, panowie, do Was. Jakaś kobieta po przejściach, z nią będzie kontakt. Będzie z nią kontakt, z tą kobietą, co już mówi też i świat, i jest diabeł, czyli jest jakieś przyciąganie, to jest raz, ale też i uważajcie, bo przy diable to są nieczyste zagrania, co i tutaj mówi też i paź mówi, to jest fajne, tak, działanie, ale to są działania tylko chwilowe. Przy paziu, słuchajcie, będziecie podejmować decyzje związane też i z dzieckiem, kochani, możliwe, że dziecko no już wiekiem takim dojrzałym daje Wam popalić, będą jakieś decyzje związane z papierami, z nimi, czyli podejmowanie decyzji, co dalej będzie, tak? Przyjdą dobre wiadomości, ale tu powiem szczerze, bardziej matka będzie jakieś podejmowała decyzje wobec starszego już takiego dziecka. I cztery. Kochani, teraz tak. Jakaś propozycja do Was przyjdzie od osoby z pracy, to jest raz. Coś będzie też i z pieniędzmi, tak? Możliwe, że jakaś kobieta młoda wyjdzie do kobiety, która no po prostu siedzi w domu i tylko ma same emocje, jest z czegoś niezadowolona. Jakaś pomoc przyjdzie od jakiejś kobiety, tak? Na pewno młodszej.
Albo nie musi być młodszej, pokazywała się młodsza, wiecie, o co chodzi. Umiarkowanie, dobra, lecimy. No i znów się pokazuje. Kochankowie. Ale jest gwiazda, gwiazda. Kochani, teraz tak. Umiarkowanie. Jest kobieta, która dobrze robi w tym sensie dobrą minę do złej gry. Jest to kobieta, która jest taka nieszczęśliwa, tak? Ma w sobie dużo emocji. Jest to kobieta, która pomaga. Karty pokazują tutaj, że ona sobie ułożyła coś też w głowie, tak? Czyli ktoś jej powiedział, że na przykład w tym ładnie wyglądasz i ona cały czas będzie w tym, na przykład w kolorze chodziła, tak? Nie zwracając uwagi, że na przykład jej to nie pasuje, ale ktoś jej tam coś takiego powiedział. Tu karty pokazują, że coś jest przed nią ukryte, tak? Możliwe, że ona coś ukrywa. Bardziej mi się wydaje, że to ona ukrywa i robi dobrą minę do złej gry. Serduszka. Karty pokazują, że wyjdzie do Was jakaś kobieta z jakąś propozycją. Teraz tak, jest kobieta, która nie jest szczęśliwa w związku, w rodzinie, tam, gdzie no, przebywa, tam, gdzie mieszka, tak? Bo to może być kobieta nawet, która nie jest w związku, ale kochani, tu karty pokazują, że ona tylko płacze do poduszki. Za dużo emocji jest w niej. Bardzo dużo emocji. Karty tutaj pokazują, że w tej kobiecie jest bardzo dużo emocji i czegoś ona nie widzi, nie widzi jakiegoś niebezpieczeństwa. Będzie ona miała coś do podjęcia, bo już tam były też i dwie buławy, czyli mogę powiedzieć, będzie się zastanawiać, co mam zrobić dalej. Tutaj jest 8 mieczy u Was na pozycji, kochani. Uważamy na ciemne pomieszczenia, tam gdzie są podsłuchy, kamerki, nie kamerki. To jest raz. Przy pracy, w pracy uważajcie, bo mogę powiedzieć, i to ma kobieta albo spod znaku wodnika, albo kobieta, która coś tworzy, która coś kreuje, będzie podglądywana lub będzie miała taką sytuację, gdzie tutaj w 8 mieczach to mi pokazuje się, nie wiesz, czegoś nie widzisz, tak? Dużo analizujesz albo cały czas rozpamiętujesz te wydarzenia i potem by było 9 mieczy, tylko wiecie, nie możecie spać. Czegoś nie widzisz, czegoś nie dostrzegasz przy pracy, przy znajomych, serduszka. Ta kobieta musi być ostrożna. Jeżeli mam mówić, to jest dla wszystkich raków przy pracy, gdzie robicie, nie wiem, w piwnicy, Gdzieś w jakimś pomieszczeniu, przy biurku, na podwórku coś robicie. Uważajcie, żeby nic Wam do oka nie wpadło, tak? Mała taka duperelka wpadnie i będzie, powiem szczerze, możliwe pomoc, bo się pokazuje rycerz mieczy, możliwa pomoc takiego młodego lekarza. Teraz tak, może być nawet i złamanie, ale no nie wiem, dlaczego powiedziałam oczy, bo mi tak po prostu intuicja podpowiedziała. Teraz tak, jakiś facet cały czas rozpomina o Was. Kobiety, nagła będzie jego wiadomość, coś nagle się wydarzy, spotkanie, coś będzie nagle. I to możliwe jest, że Wy będziecie gdzieś na jakimś spacerze, tak? Będziecie mieć rozdroże, gdzie macie iść albo czy w jakim miejscu macie się spotkać. Coś będzie, będziecie mieć jakieś spotkanie lub może być to spotkanie takie przypadkowe, chociaż bardziej mi się pokazuje tutaj, że Wy będziecie wiedzieć, gdzie Wy macie się spotkać, tak? Ale Wy czegoś nie widzicie, żeby ktoś Was skuźle nie obserwował, to już tak na marginesie. Przyjdzie do Was jakaś propozycja, jakaś osoba chce Wam coś zaoferować. Jest to taka mała duperelka, ale coś fajnego. Jeżeli mam mówić o pracy, raki, idźcie i twórzcie, idźcie i róbcie, coś własnoręcznie, tak? Macie zdolności, idźcie i to róbcie. Serduszka. Jest kobieta, która ma zdolności, jest bardzo osobą wrażliwą. Jest to kobieta, która się spełnia zawodowo lub chce się spełniać. Masz możliwość, idź i działaj. Umiarkowanie. Kochani, jeżeli mam mówić, jest mężczyzna, który poszedł tylko w pracę, tak? Jeżeli z tą osobą nie macie kontaktu, macie osoby z zewnątrz, macie rycerza mieczy, czyli będzie ten kontakt, będą działania z jego strony, tak? Cztery kielichy, macie paź buław, czyli będą działania, będzie coś. I serduszka, jakaś młoda osoba wyjdzie do... Odwracajcie wasze role, tak? Bo mi się w paź pokazuje zawsze dziewczyna, a wam mogą się pokazywać, o, czekacie na kobiety, na faceta, ale są to działania, są to dobre działania. Jeżeli mam mówić o w pracy, idźcie w pracę, twórzcie, działajcie, tak? Róbcie, tak? Paź o tym mówi, tak? Idę i działam, idę i tworzę. Jeżeli mam mówić o związki, to mówię, będą jakieś działania, wiadomości z jego strony, z jej strony.
Kochankowie, wisielec jest odwrócony. Jakiś mężczyzna spojrzy na Was z innej strony, tak? Coś odwiesi się z osobą, którą nie mieliście kontaktu. Jest to osoba, która lubi historię, jest to osoba, która ma w sobie dużo emocji i te emocje ukrywała, tak? Jest to kobieta, możliwe, że kobieta. Jest to osoba samotna, jeżeli jest w związku, jest samotna. Jest to osoba, która pomaga innym albo stara się ich zrozumieć, ale jest samotna, tak? No, niczego tej osobie nie brakuje. Księżyc. Coś jest w ukryciu, sześć mieczy, kochani. To co teraz będzie, co ja mam wam powiedzieć? Musicie być czujni. W ukryciu mogą być podróże, w ukryciu mogą być, że chcecie działać coś nowego, ale jest kobieta, która chce zostawić to, co jej nie służyło, chce iść w nowe, tak? Ale ona nie widzi jeszcze jakiegoś niebezpieczeństwa. Karta sześciu mieczy to jest karta też przejścia na drugi świat. To od razu wam powiem. I dlatego tutaj jest coś ciemną nocą, coś, gdzie idzie po prostu już zmrok. Proszę, uważajcie na siebie, tak? To już tak na marginesie. Lub coś się wydarzyło, tak? Możliwe, że karta księżyca to jest karta raka, mogliście się coś dowiedzieć, tak? Że ktoś odszedł. To jest też <clears throat> dla niektórych. Kochani, sześć mieczy mówi, że albo wy, albo ktoś zaczyna nową drogę, nową ścieżkę. To jest zostaw to, co ci nie służy, idź w nowe. I ktoś to zostawi i sobie pójdzie. Paź kielichów. Diabeł, kochani, ktoś wam coś zaoferuje. Już tutaj mieliście paź, działania. Są to fajne działania, ale to nie jest jak król, tak? Dlatego jedna osoba będzie działała, druga może wam wrażliwa, taka uczuciowa coś zaoferować. Uważajcie, bo przy diable to są nieczyste zagrania, tylko to będą coś fajnego, ale no powiedziałam, że coś fajnego, będzie fajne. Przy diable to będą takie fajne korzyści z tego, ale wiecie, że potem to się nie odwróciło przeciwko wam. Możliwe, że, ja to muszę powiedzieć, młoda osoba leci na starszą kobietę. To muszę powiedzieć. Ma silny pociąg seksualny. Gdzieś tą osobę, kobiety wy taką młodego bociana, powiem tak, ciągnie do was. Dlatego też to bierzcie pod uwagę. Możliwe, że przy pracy jesteście poznani, tak? Robicie coś razem.
Trzy monety, król mieczy. Oj, masz, kurczę. Wiecie co, jeżeli się wybieracie gdzieś tak pochodzić, wiecie jak te są strajki czy cokolwiek, uważajcie, żeby policja do Was nie przyszła i mandaciku Wam nie dała, tak? Jeżeli ma mówić jakiś facet, który tworzy coś, jest to facet, no taki rozwodnik, jest to facet w dobrej swojej dziedzinie, on coś tworzy, coś i robi. Jeżeli jesteś w grupie, poobserwuj i się odetnij od tego, co ci nie służy. Ale jest facet, który idzie i działa, który coś tworzy i ma duże możliwości do działania. Tylko jest w pięciu kielichach. On coś przeżywa po jakiejś stracie, tak? On czegoś nie może po prostu puścić. I tutaj jest 7 monet przy tym i umiarkowanie, czyli jest możliwe jakaś kobieta w oddali, gdzie dałeś sobie czasu, tak? Się od tej osoby odcięłeś, trzy monety poszłeś w pracy, jest 5 kielichów, masz w sobie dużo emocji, byś chciał powrócić, ale jednak gdzieś może ego, duma, no nie wiem. Ale jest obserwacja z twojej strony, dlatego że kamerka, Facebooki, portale, coś takiego. Teraz tak, 8 mieczy, 10 kielichów. Jest kobieta, która czegoś nie widzi przy rodzinie, od razu powiem Wam. I będą jakieś działania, to będą szybkie działania z jej strony. Z jej strony będą takie możliwe, że do niej przyjdą też jakieś wiadomości, ale będzie czyjś przyjazd, ktoś przyjedzie do Was. Rycerz mieczy, nagle się pojawi słońce. Kochani, pojawi się osoby z zewnątrz, facet, to może być, mówię, facet dobry swojej też tej w dziedzinie, ale jest to facet, który tylko <clears throat> gada bez sensu. Pojawia się, zrobi zamieszanie, pójdzie już. Nawet może to być kochanek, może być to nawet i sąsiad. Kochani, 7 kielichów mówi, że on ma dużo opcji, on ma dużo możliwości. Możliwe, że jedna na przykład no jest blondynką, druga jest szatynką, trzecia jest tam jeszcze jakaś, kochani, albo czwarta ma tam dużą willę, nie wiem, on ma dużo opcji i jest słońce. Słońce mówi, że on będzie do was, to jest karta też i matki, tak? Będzie pisał, dawał wiadomości. Uważajcie. A dlaczego? Żeby te wiadomości też was nie poparzyły, tak? Że wy będziecie szczęśliwi. <clears throat> Dlatego, że tutaj jest 8 mieczy, 8, tak. Wy czegoś nie widzicie, coś jest w ukryciu serduszka przy rodzinie, kielichy nie są wzięte, że są emocje, tak? Czyli są ukryte emocje wasze albo co innego, ale jest 8 buław, działania jakiejś kobiety. Panowie, jeżeli wy coś takiego macie, uważajcie. Jeżeli panie, wy uważajcie, bo wasze osoby z zewnątrz, może być to sąsiad, mówię, coś planuje, ma jakieś opcje, ma jakieś możliwości i jest słońce, tak? Może ładnie gadać, co mówi już o tym rycerz mieczy, czyli jest to facet, który Znak bliźniąt, tak? Bliźnięta, waga, wodnik, znaki powietrza dobrze komunikują, tak? Rozmowa, nie rozmowa, no wszystko znajdzie odpowiedź. Kochani, żeby te słoneczko was nie poparzyło, wiecie, o co chodzi, musicie być ostrożne. 5 kielichów. Ale wiecie co, jeżeli macie dziecko, które spożywa alkohol, to jest dziecko duże, bo już tutaj mi się pokazywało, że jakieś używki może mieć jakieś dziecko, będzie kurator, będzie osoba, kurator, osoba jakaś ze sądu, tak? Tutaj będą wobec tego dziecka parę możliwości, tak? Ale powiem szczerze, ten facet będzie gadał, a będzie ładnie słodził, ale lepiej być ostrożnym, bo już w 7 kielichach mówią, że są tutaj nieczyste zagrania, bo są dwa kielichy, które coś jest ukryte i tutaj są dwa wilki, czyli coś jest ukryte. Bądźcie czujne. O, bądźcie czujne. 5 kielichów. Uuu, facet tęskni za miłością, która jest w oddali. Facet, który się odciął od was, facet starszy, bo tu już jest gwiazda. Facet, który się odciął od was, jest żal i pretensja. Dlaczego powiecie mi, to jest kobieta? Ja mam te swoje, te, wiecie, smykałkę. Tu jest facet, który się odciął, poszedł w pracę, tęsknota i żal za love story. Tu kobieta bardzo mocno kocha, a mógł robić takie jakońskie zagrywki, nie? Ale nie martwcie się, jest koło fortuny, czyli liczmy na los szczęścia, tak, że będzie dobrze. Na pewno powróci, bo trzeba sobie coś tam wyjaśnić. Ja jeszcze muszę powiedzieć, jest przy kobiecie jakaś osoba, która się odwróciła od was plecami. Po prostu miała was w nosie, tak mogę powiedzieć. Odwróciła się. Gwiazda. As mieczy. Sprawiedliwość. Czegoś nie widzicie. Uuu, la, la. 4 buławy. Powiem wprost, jest kobieta, która ma talent. As mieczy mówi o nowych możliwościach, nowych projektach, nowych działaniach, zaczęcia, podpisania umowy, cokolwiek. Jest karta następna sprawiedliwości. Kobieto, będziesz musiała podejmować prawdę, Boże, podejmować decyzję między miłością a taką rozmową szczerą, bo tutaj jest rozmowa szczera i tutaj będą rozmowy szczere. Nawet, powiem szczerze, odcinanie się od związku i to kobieta będzie, jest czwórka buław, bo jest jakiś mężczyzna, który się tobą interesuje. Jeżeli jesteś w związku, będziecie Po prostu odcinać się, tak? Wyjaśniać sobie wszystko. Jeżeli jest mężczyzna, który cię zostawił, odwrócił się, możliwe, że to jest ten pan przygoda. Co na przykład rok temu, 2 lata temu się nie odzywał, ktoś chce tutaj jakiś wyjaśnień, tak? Możliwe, że macie do czynienia z wodnikiem, bo karta gwiazdy to jest karta też i wodnika, dlatego tutaj będą jakieś wyjaśnienia, tak? Możliwe będzie spotkanie w jakimś hotelu, w apartamencie, coś takiego. Tu będzie jakieś spotkanie, tak? Albo przy jakimś budynku. Będą spotkania. 4 buławy. Uuu. Będzie król monet. Facet, który jest konkretny też. Ale wiecie co? Bym się śmiała. Serduszka, jakby no, wasz mąż by was tego po prostu zobaczył. Ja już tutaj was ostrzegałam, że wy czegoś nie widzicie serca, że możliwe, że co niektóre osoby są szpiegowane, nie? To muszę zwrócić uwagę. Tutaj skieruj się na logikę. Tutaj jest kobieta, ty też czegoś nie widzisz. 4 buławy to są jednak działania 4 osób, czyli 4 osoby działają. No i masz, <clears throat> nie powiem co, baboplacek. Musicie serduszka uważać. Raczki, moje nieboraczki. Król monet jest to fajny facet, tylko to jest sknera taki, dlatego że to jest facet, który lubi pieniądze. Dla niego pieniądze jest wszystko, a żonie okaże miłość bardziej przez idź sobie kup, masz, dałem ci i się ciesz. Nie powie ci tak często, kocham cię, czy cokolwiek, nie. To jest pracocholik. <clears throat> Dobrze. Teraz, aha, raczki, raczki. Aniołowie, raczki, karty, pokażcie mi. Cesarzowa. Świat, no, duże możliwości, coś będzie zakończała, podróż, królowa buław, a już się zaczyna. I pustelnik. Macie, słuchajcie, macie jakąś kobietę, która jest w związku, czuje się samotna, ona wam może się zwierzać, ona do was przychodzi, ja mówiłam już zawsze, ona się lubi podobać, takie te, ale kochani, jest to osoba, którą macie już gdzieś dosyć, tak? Niech ona już idzie w pustelniku, tak? Ona lubi na siebie zwrócić uwagę. Jest co? Królowa Pentakli i uhu, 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 uhu. Teraz tak, jest matka i dwie córki. Jedna jest, mieli się pazia buław, już łączymy fakty, nie? Jedna jest taka, która działa, która jest pyskata, druga jest taka zaradna, pracowita, może na rolę mieć, może, no nie wiem, gospodarstwo takie, wiecie. Kobieta naprawdę pracowita. Karty pokazują, że ona się czuje w domu bardzo, ale to bardzo samotna. Bardzo.
A ona się czuje, a słuchajcie, ona się czuje samotna, albo jej partner się czuje samotny. Możliwe, bardziej mi się pokazuje, że ona, możliwe, że facet sobie znalazł kogoś. I ktoś jest w oddali. Piszą przez internet serduszka. Bo tutaj jest król buław, patrzcie, i as buław na spodzie. I kobieta, która bardzo mocno to przeżywa. I królowa mieczy. I sześć. No to powiem szczerze, będzie kobieta, która będzie się odwracała od kobiety kielichowej. Jest as buław, nowe początki, nowe działania, ale jest rycerz buław, czyli kielichowa będzie miała jakąś bitwę, wojnę ze swoim partnerem. Kochani, jakieś działania będą, tak? Królowa mieczy, powiem szczerze, ona pokazuje się w sześciu mieczach, czyli było, że jest odejście. To w księżycu była, że królowa mieczy, czyli urzędniczka, lekarz, osoba, która jest osobą zranioną, ale jest bardzo pomocną. Od Was odchodzi, tak? Odeszła, odwróciła się plecami, to odchodziło do przeszłości. Możliwe, że był księżyc, to jest karta wasza, to wy też się od niej odwróciliście. Nie ma no, żadnych działań. Dobra, jeszcze zobaczę tego cesarza i no co ja mam powiedzieć? To jest, mogę powiedzieć, facet, który ma rodzinę, kochani, ma królową buław. Jest to facet, który no, pieniądz jest, wszystko jest, tylko wziął sobie możliwe kobietę taką atrakcyjną, która lubi działać, która go gdzieś tam rozpala, a kobieta królowa monet jest to kobieta, która idzie, pomaga, no, życzliwie, no kobieta no, o dobrym sercu, tak? Tu karty pokazują, no jest świat, nowy początek i coś zakończenie, tak? Jest pustelnik, zanim wyjdziesz, zanim cokolwiek podejmiesz, wyjdź, zastanów się, tak? Ochłoń trochę. Mieliście cztery buławy w tym, mówcie, w złotym w tarocie. Tutaj jest cesarz, który odchodzi z domu, tak, żeby coś przemyśleć. Możliwe, że jakiś wyjazd, czy iście pójść do mamy, czy tam do kogoś i tak na spokojnie, na cicho, na czół mamusi to nie weźmiecie, nie odpoczniecie, ale wiecie, żebyście pobyli sami i zdecydowali, co wy chcecie. Są jakieś trzy kobiety, a co jest z nimi też związane, że jest facet, który się możliwe interesuje kobietą, która ma duże możliwości, nawet i te jest matką, jest kobietą, która działa, podoba się, jest kobieta i ona jest jeszcze taką kobietą, która żadnej pracy się nie boi. Tu jest możliwe, że dosyć, że czuje się samotna, To się pokaże facet, który jest w związku, który ma związek, <clears throat> a nie jest szczęśliwy. Karta Świat. Karta Świat mówi o nowych początkach, tak? O, to jest też i podróże. Możliwe, że dostaniecie lub ktoś do kogoś wyśle jakąś paczkę, to też muszę powiedzieć. I pustelnika jeszcze weźmiemy. Ajej, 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 6 kielichów. Tam mieliście dwa kielichy. No to kochani, mogę powiedzieć, że jeżeli mieliście do czynienia z starszym facetem, mąż, czy tego on się pokazywał jako facet, który ma silną pokusę, tak? No i tam były dwa kielichy i tutaj 6 kielichów. Powiem szczerze, ktoś samotny albo czuje się samotny, wspomina kobietę, która no, jako królowa była, no, gdzieś go tam mocno brała, przyciągała, tak? Coś fajnego było. Pustelnik jest to karta mówiąca też, że ktoś odchodzi, żeby coś przemyśleć i powraca, tak? 6 kielichów, ktoś do Was wraca z przyszłości. To, co się zakończyło. Ale muszę powiedzieć tylko jedno, że tutaj będą jakieś no, niemiłe sytuacje, jeżeli chodzi, że ktoś odszedł, tak, bo jest 6 kielichów, to jest karta też i z serca, z cmentarza, tak? Dlatego tutaj, przynajmniej na tej karcie to też to widać. Dlatego serduszka też możliwe jest tak, że jest kobieta, która cały czas chodzi, odwiedza jedno miejsce, tak? Cały czas codziennie, czy tam co drugi dzień idzie i robi cały, no jeden i te same rzeczy, tak? Czyli idę to, idę tam, zwiedzę i tak cały czas w kółko. To jest kobieta, to jest kobieta. I to jest kobieta. Kochani, ja Wam życzę czego? Życzę Wam zdrówka. Jeżeli jest zdrówko, jest wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę Wam miłości i czego sobie zażyczycie, tak? Ale żeby no była radość, szczęście. Tego Wam życzę Złoty Tarot. Dziękuję Wam ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejny live. Pa, pa.